Witajcie na tym kanale, ja jestem Olga, a ja będziemy dzisiaj spędzać dzień jako taka jesieniara. 100% jesieniara, takie cozy dzień, po prostu fajna rutyna, wieczorna, poranna. I mam nadzieję, że mi się nagra, że nam się uda nagrać też wieczór, ale no to już jest mniej takie, jak nagrywam, to takie fajne. Ale ogólnie zrobiłam sobie loki na szlafrok i na pasek na szlafroka dokładnie. No i nie wiem, tak wyszło to takie komunijne trochę loki, ale no dobrze, już omińmy to. Ja zabieram się do pielęgnacji, dlatego że ja jeszcze pielęgnacji nie zrobiłam. I mam trochę głos taki, bo po prostu zmiana takich pogód dla mnie to niedobrze na mnie działa, ale no dobra, już omijmy to. I teraz zabieramy się za pielęgnację. Okej, tylko jako pierwsze weźmiemy sobie te loki, mimo to, że nie będzie to za bardzo ładnie wyglądało, ale weźmiemy sobie te loki, po prostu tutaj zepniemy, bo one się nam za chwilę zniszczą i po prostu będą mokre przez to wszystkie produkty do pielęgnacji, więc lepiej sobie je zwiążę o tak, spinką, klamrą. No i mimo to, że nieładnie to wygląda i nie estetycznie, ale dobra, omijmy to i zabieramy się już za pielęgnację. I mi się to podoba, ogólnie nigdy nie uzyskałam takich loków bez ciepła, ale mega, mega fajne mi się to podoba, więc znów spinam, bo idę się zająć szynszylami, idę je nakarmić, wyczyścić im wszystko, co powinnam i później będę jechała do portu. Teraz idę na autobus, bo nic wam nie nagrywałam, ale teraz to nadrabiam i jedziemy do galerii, więc nie wiem, czy coś kupię, czy nie, zobaczymy. Jakby to mam coś, jakiś haul później nagram, na pewno to nagram, jeżeli coś będzie. A raczej coś kupię, bo mam po prostu do kupienia jakieś wazony albo ozdoby na jesień, więc muszę na pewno coś kupić, przynajmniej z dwie, trzy rzeczy, bo mam u mnie z tym braki. Więc teraz idę na ten autobus i będę wam jakieś przybitki nagrywała. Okej, ja do Was wracam w takiej formie już dlatego, że myślałam, że się Was znudziła. Ale teraz sobie pakuję mój plecak do szkoły, bo jutro jednak ten poniedziałek, więc pakujemy się do szkoły i ogarniamy dalej. Dobra, ja jutro jadę do kina, więc możemy też się spakować. Nie wiem, naleję na pewno picia, wezmę coś do... Znaczy do jedzenia nic nie będę brała, bo jednak tam coś kupię. Więc naleję sobie na pewno picia, wezmę może koc.
I no zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, ja zdjęłam tutaj, bo miałam tutaj po prostu na oparciu powieszony koc i ten koc sobie weźmiemy, więc spakuję też sobie go. I nie wiem co jeszcze, ale to jutro pewnie z samego rana coś wykminię jeszcze to spakować, bo na pewno coś będzie jeszcze potrzebne, ale to pewnie przed wyjściem załatwię. Więc chyba w sumie jak na razie plecak jest spakowany. No i chyba to tyle. A teraz zobaczę, czy nie mam jeszcze coś do ogarnięcia, bo na pewno są szafki do ogarnięcia, ale są tu takie szafki, które mi na pewno zajęłyby sporo czasu, więc to się w ogóle mi się nie opłaca. Mam lekturę do przeczytania i ja nie przeczytałam jeszcze jej, więc teraz będę sobie ją czytała, żeby zrobić coś pożytecznego. Mam nadzieję, że czytam około 20-30 stron. Miał być to jesienny vlog, więc ja już skończyłam tam czytać i zabieramy się za pieczenie cynamonek, bo to będzie chyba najlepsza rzecz, którą będę robiła w tym vlogu, bo będzie to najbardziej jesienna, więc ja się zabieram za pieczenie. Robiłam to, żeby wyrosło i wracam do jakąś godzinę, dwie, bo 60, tak 70 minut ma stać. Ciasto ogólnie tu jest i ja wam tutaj też długo, dużo tego nie będę pokazywała. No minęła godzina około ponad, ale no ciasto nie wyrosło, coś mi z nim nie pykło. Ale dobra, coś po prostu z nim nie wyszło. Ale wyjdzie jak wyjdzie, jak nie wyjdzie to trudno, na pewno coś musi wyjść. Więc ja to teraz wyjmę, muszę pokroić na dwa kawałki i tak jak do was wracam. Ja to już wyjęłam, zostawiam tutaj, to zakryłam, żeby nie schło, tak? No i to muszę teraz wałkować, więc wracam do was, jak już to zrobię. Ja już opiekam moje cynamonki i nie zwracajcie uwagi na te loki, bo one się na serio dobrze zniszczyły. Bo to po prostu miałam włosy związane, że po prostu do ciasta nic nie wpadło, jest takiego. Ale robiłam to długo. Robiłam to długo, dlatego że dużo rzeczy poszło nie po mojej myśli. Ale myślę, że wyszło dobrze, bo są bardzo dobre. I ogólnie wyglądają tak. Cynamon, my go dużo daliśmy i ja go dużo dałam, bo ja bardzo lubię cynamon. I po prostu ja tego sobie <laughs> nie żałowałam. Herbatkę mam do tego i za chwilę albo się tam do książki, albo do jakiegoś filmu. No, może tak. Ja tutaj z przyszłości mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. To tyle, pa pa!
Stworzymy sobie czwór, bo jest przepiękny. Mam nadzieję.